Oszczędzanie pieniędzy nie ma praktycznie żadnego sensu, jeżeli zależy Ci na budowaniu majątku. I nie chodzi o to, że oszczędzanie jest złe. Ono po prostu nie wystarcza, żeby pokonać inflację i realnie zmienić coś w Twoim życiu finansowym. Od razu zaznaczę, że przez oszczędzanie nie mam na myśli niewydawania pieniędzy na niepotrzebne głupoty, bo taka forma oszczędzania oczywiście ma ogromny sens, bo pieniądz zaoszczędzony to pieniądz zarobiony. Cała zabawa polega na tym, co zrobisz z tą odłożoną kasą. Problem polega na tym, że ludzie myślą, że jak odkładają po dwieście, trzysta czy pięćset złotych miesięcznie do skarpety, to robią coś dobrego dla swojej przyszłości, ale te pieniądze wcale nie rosną. One po prostu leżą, czekają i topnieją, aż stracą na wartości, bo wartość pieniądza fiducjarnego dąży nieustannie do zera. I prosty przykład z życia. Odkładasz przez dziesięć lat po pięćset złotych miesięcznie, łącznie to sześćdziesiąt tysięcy złotych, a siła nabywcza tej góry pieniędzy po dziesięciu latach w zależności od inflacji maleje w mniejszym bądź w większym tempie, ale na pewno nie rośnie. To uczucie, że w zasadzie robisz wszystko dobrze, ale nie widzisz efektów, to największy powód frustracji finansowej u początkujących i nie tylko. I to sytuacja generująca myśl u ludzi na zasadzie, a co będę oszczędzał i kumulował kapitał, jak inflacja i tak wszystko zeżre, lepiej kupić po prostu telewizor. A teraz spójrz na drugą stronę medalu. Ta sama osoba, to samo pięćset złotych miesięcznie, ale wrzucone w najprostszy E T F na S P pięćset. To nikt nie musi być inwestorem analizującym spółki czy rozważającym dywidendy bądź nie. W dzisiejszych czasach E T F-y dają ekspozycję, są E T F-y dające ekspozycję na bardzo szeroki rynek i wiedza tam musi, może być w zasadzie zerowa. No historycznie ten E T F daje jakieś siedem procent ponad inflację, rocznie jakieś dziesięć procent nominalnie, ale pod tą prostą symulację już nawet założyłem mniej korzystną sytuację siedem procent rocznie. I najbardziej obrazowy przykład, czyli dwa wykresy nałożone na siebie. Najważniejsze, że przez pierwsze lata wykresy w zasadzie idą razem i nie widać tego efektu inwestowania. To jest moment, gdzie najwięcej ludzi odpada, bo nie widzą efektów na już, a w dzisiejszych czasach chcemy mieć efekty na już. Ale im dłużej pozwolimy procentowi składanemu robić swoje, tym bardziej zauważymy, jak wykres na górze odjeżdża temu na dole. Dla jeszcze lepszego zobrazowania, jak działa czas, wydłużyłem horyzont inwestycyjny o kolejne dziesięć lat i im dalej czas biegnie, tym widzimy, jak drastycznie wykres na górze leci na północ. Ale dlaczego tak dużo osób i tak woli czekać?
Bo oszczędzanie jest psychologicznie wygodne. Nic nie ryzykujesz, nic się nie rusza, nic się nie waha, masz poczucie kontroli. W ogóle wspomnę tylko jak zawsze, że nic na tym kanale nie jest poradą inwestycyjną i wszystko to jest jedynie mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Wszystkie decyzje finalnie podejmujesz na własną odpowiedzialność, a inwestowanie jest ryzykowne i możesz stracić część lub całość zainwestowanego kapitału. Inwestowanie daje efekty dopiero po czasie i to boli, bo większość ludzi chciałaby, aby nagrody były szybko, najlepiej jutro, a dziś wieczorem to już w ogóle byłoby super. dziesięć lat i stopa zwrotu na poziomie średniej historycznej, masz osiemdziesiąt sześć tysięcy, a dwadzieścia sześć tysięcy utraciłbyś, gdyby to było oszczędzane. Oczywiście wiadomo, że te osiemdziesiąt sześć tysięcy po dziesięciu latach ma mniejszą gęstość niż te sprzed dziesięciu lat, ale nie mamy tak naprawdę lepszej alternatywy, nawet jeżeli te zarobione inwestowaniem dwadzieścia sześć tysięcy złotych nadgryzie lekko inflacja. Wiadomo, że wykres wartości aktywa, w które zainwestujemy, nie będzie wyglądał tak elegancko na przestrzeni dni, tygodni, kwartałów, miesięcy. To będzie pewnie bardziej coś w tym poszatkowanym stylu. Jednak historycznie, w odpowiednio długiej perspektywie, kierunek mimo wszystko docelowo był ku górze. Druga rzecz, ludzie boją się stracić, widzą czerwony wykres i włącza się panika, że to nie tak miało być. W oszczędzaniu wykres zawsze bezpiecznie i jednostajnie rośnie, ale wykres to nie wartość, bo wartość nawet nie to, że stoi, ale spada. Oszczędzanie nie ma też tej dźwigni, nie ma mechanizmu, który pozwoliłby twoim pieniądzom pracować, kiedy ty śpisz, uczysz się czy pracujesz zarobkowo. A inwestowanie ma i to sporą, bo czas jest tutaj największym sprzymierzeńcem. Im wcześniej zaczniesz, tym mniej musisz robić później. To dlatego ktoś, kto inwestuje pięćset złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat, może mieć lepszy efekt, lepszą stopę zwrotu niż ktoś, kto odkłada tysiąc złotych przez kilka lat, ale robi to za późno. Największy problem z odkładaniem polega na tym, że ludzie wierzą, że odłożę kasę i wtedy to zainwestuję. Tylko to kiedyś najczęściej oznacza nigdy, bo kiedy masz dwieście złotych nadwyżki miesięcznej, no to to jest za mało, żeby inwestować. Jak masz tysiąc, no to może to nie jest dobry moment, żeby zacząć inwestować. A kiedy masz dziesięć tysięcy, to nie chcesz ich wrzucać na giełdę, no bo to już jest sporo kasy i szkoda by było to stracić. I nagle masz trzydzieści, trzydzieści pięć czy czterdzieści lat i zero takich nawyków inwestycyjnych, a czas, który miał dla ciebie pracować, po prostu minął. Jedną z rzeczy, jakie mega żałuję, to to, że nie zacząłem te pięć czy siedem lat temu, gdy miałem osiemnaście czy dwadzieścia lat, ale wtedy na przykład nie było nawet za dużo kanałów na YouTubie, które w prosty sposób pokazywałyby te mechanizmy procentu składanego, a szkoła oczywiście no też o tym nie wspomniała. Dlatego zamysłem budowania mojego kanału jest właśnie tworzenie miejsca, na jakie sam chciałbym trafić w wieku tej wczesnej pełnoletności.
Oszczędzanie bez inwestowania jest jak jazda autem, ale z takim delikatnie zaciągniętym hamulcem ręcznym. Nie na maksa, bo nie ruszysz, ale tak delikatnie. Niby jedziesz, ale bardzo wolno, męczysz się przy tym, dojeżdżasz pod zespoły. A wystarczy po prostu zdjąć ten hamulec i nigdy na przykład prawdopodobnie też nie usłyszycie nawet w internecie, bo ludzie podchodzą do tego stosunkowo rozsądnie, w sensie twórcy. Mało kto ci powie, że zainwestuj wszystko zero albo jeden i na zasadzie kasyna. Ludzie najczęściej radzą w stylu inwestuj cokolwiek, zacznij powoli, zacznij rozsądnie, a nie rzucaj się z motyką na słońce, bo nawet dwieście złotych miesięcy, dwieście złotych miesięcznie zmienia więcej niż większość ludzi by sobie wyobrażała. Tutaj mamy horyzont trzydziestoletni i znowu odkładanie kontra inwestowanie. I widzimy, że tak naprawdę nie kwota ma taką największą dramatyczną, e, największą dramatyczną moc na zwiększanie wartości inwestycji, no bo wcześniej było pięćset złotych, dwa i pół raza więcej, a tutaj tak naprawdę to czas dopiero oddala od siebie te dwa wykresy. Oszczędzanie ma sens oczywiście jako ten pierwszy etap, jakim jest budowa poduszki finansowej, czyli kasy na kilka miesięcy, jaka miałaby wystarczyć na życie bez pracy, bo trzeba mieć oczywiście pieniądze na te kilka, klasycznie się mówi trzy do sześciu miesięcy życia, no gdyby na przykład była jakaś zmiana pracy czy cokolwiek innego. Prawdziwa zmiana zacznie się wtedy, kiedy zbudujemy poduszkę, która będzie oczywiście nie na giełdzie, ale pod ręką i kiedy ekstra nadprogramowe pieniądze puścimy w ruch. No, inną kwestią jest fakt, że chcąc jeszcze mocniej napędzić inwestycyjną kulę śnieżną, no to konieczne jest zwiększanie dopłat, szczególnie na początku, gdy jeszcze czas nie rozpędził naszej inwestycyjnej machiny. A oszczędzając pięćset złotych miesięcznie przez anulowanie subskrypcji Netflixa i odmówienie wizyty u dentysty i wrzucając je na giełdę, no to nie zbudujemy sensownego kapitału i nie ma innej opcji niż zwiększanie zarobków, bo ilość pieniędzy, jakie możesz zaoszczędzić, jest ograniczona i pewnego pułapu nie przeskoczysz, choćbyś nawet pił wodę z kranu i jadł suchy chleb, nawet bez masła. Ale ilość kasy, jaką możesz zarobić, jest teoretycznie nieograniczona. Dużo łatwiej zarobić pięćset złotych miesięcznie więcej, niż oszczędzić pięćset złotych miesięcznie, no bo co zrobisz? W Polsce o szesnastej mniej więcej do marca będzie ciemno, no to nie zapalisz światła, żeby przyciąć na, na prądzie, czy będziesz się mył w zimnej wodzie? No nie ma tak naprawdę wielkiego sposobu, żeby zaoszczędzić, żeby przyciąć tą kasę nie wiadomo na czym. Giełda ma też taką funkcję mniej może popularną, ale zmusza do tego, żeby kombinować, jak zarabiać więcej, bo chcąc budować ten właśnie, tą właśnie machinę inwestycyjną, No to trzeba mieć kapitał. A skąd mieć kapitał? No nie z giełdy, bo, bo na giełdzie się nie zarabia, tylko ewentualnie pomnaża to, co zarobimy na etacie, czy, czy w biznesie, czy gdziekolwiek. Odkładanie nie zadziała, bo to nie jest strategia, to jest, to jest tylko jakiś pierwszy etap budowania tego wszystkiego. Inwestowanie może zadziałać, bo wykorzystuje matematykę, czas, procent składany, oczywiście psychologia też jest tutaj ważna, spokój psychiczny to podstawa, dlatego inwestując można zacząć nawet od tych małych kwot, żeby przetestować swoją głowę, żeby zobaczyć, jak reagujemy na faktycznie kolor czerwony na wykresie i jak jesteśmy pół roku na przykład w plecy. Bo inwestowanie oczywiście nie jest dla każdego, wbrew temu, co się teraz na YouTubie często powtarza, bo finalnie chodzi o to, żeby spać spokojniej i być zadowolonym, a nie bardziej nerwowym. Dlatego te małe kwoty na początku też mają taką fajną opcję, bo możemy stestować, jak reagujemy na jakieś zawirowania, na, na właśnie spadki, na kierunek południowy na wykresie. Dlatego to oczywiście każdy coś znajdzie dla siebie na rynku. W tym momencie muszę Ci bardzo podziękować za uwagę. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, proszę o komentarz, like. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest idealny moment, żeby ten błąd po prostu naprawić. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.